Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z Bunkra Złomiarza u Jacka Recyklera. U mnie zawsze jest dobry humor, także yy, dzisiaj też. <laughs> Ja zawsze się cieszę, wiecie, z wszystkiego, a są fanty złomowe, są fanty złomowe, yy, jest paczka, jest sreberko, czyli jest wszystko, co mnie cieszy bardzo mocno. Yy, było dużo pytań, ile waży ten, ile waży ten kwadracik, <laughs> żebym pokazał, co go tam wczoraj odciąłem. Zrobiłem sobie to wczoraj, bo ja taki jestem. Yy, sreberka mm, nigdy za dużo, więc zrobiłem sobie te kwadraciki, te duże, yy, skubię, skubię tą drobnicę, te przekaźniki, to, to ten, kto się takim czymś zajmuje, to wie, jakie to jest czasochłonne, <laughs> a mało wydajne. Kit z tym. Yy, te, te są najciekawsze. On waży no prawie pięć gram, ta waga jest taka yy, mniej dokładna, niecałe pięć gram, także dwa, dwa, to mam już prawie dziesięć gram, jakaś drobnica. Tyle w temacie, tyle w temacie sreberka. Paczucha. <laughs> No paczucha. Tu są fanty złomowe. Yy, paczucha. Przejdźmy do paczuchy. Yy, paczucha jest ogromna. Paczucha jest od kolegi Krzyśka. Ci, co mnie oglądają, wiedzą, że Krzysztof <laughs> potrafi robić ogromne, wielkie paczki, ciężkie, a przede wszystkim ciekawe i treściwe. Jak będzie tym razem? <laughs> Nie mam pojęcia, bo nie wiem, co tam jest. Krzysztof nigdy nie zdradza tajemnicy, co wysyła. Jedna rzecz, o której Krzysztof wspominał, że ma coś yy, dla mnie, czy ja bym był takim czymś zainteresowany. Jeżeli to jest to, no to o tym powiem, <laughs> że to jest to, ale zobaczcie, zobaczcie wagowo, <laughs> przekroczona, <laughs> przekroczona dopuszczalna masa paczkomatowa dwadzieścia sześć kilogramów. dwadzieścia sześć kilogramów na tej <laughs> mojej wadze. Wiecie, że dwadzieścia pięć można maksymalnie wysłać paczkomatem. <laughs> Dobrze, że gdzieś tego tam nie przeważyli, bo, bo cofnęliby przesyłkę. Kazaliby pewnie dopłacić albo co tam jeszcze innego. Yy, mniejsza z tym. No fanty złomowe. Fanty złomowe <laughs> zapowiadają się całkiem, całkiem, całkiem przyzwoicie. Nie ma. Od razu mówię dla tych, co zawsze czekają na coś wow. No nie ma czegoś wow. No nie zawsze jest wow. Nie zawsze jest, yy, nie zawsze jest co wiecie. Yy, <laughs> jak jest coś wow, to trafia do mnie z reguły na półeczkę, albo dla mnie nie jest wow, dla kogoś innego jest wow. Dlatego mówię, że może być fajnie, <laughs> aczkolwiek no, zwyczajne yy, fanty złomowe. No, żeby tu za wiele, za wiele wam nie marudzić, czy coś jeszcze chciałem wspomnieć. Yy, nic. <laughs> Nic na tą chwilę. Także co, przejdziemy sobie do, Yy, najpierw do fantów złomowych, a później wam pokażę, co <laughs> siedzi w tej ciężkiej naprawdę paczuszce, ok? No i dobra, jesteście na statywie, więc będzie mi łatwiej z pokazywaniem, nie tam jak wczoraj czy przedwczoraj, jak żebym <laughs> latał z tym telefonem na te różne moje frakcje, co żebym sobie podzielił. <laughs> Podlewajka, podlewajka, koneweczka. Kurczę, ja wiecie, z tego, <laughs> z tego wszystkiego nie sprawdziłem, czy ona jest nawet szczelna, ale jest fajna, jest cała, nie jest pognieciona, więc nawet jako, jako doniczka, bo ja sprzedawałem już się nawet jako doniczki i tam <laughs> różne inne takie tam rzeczy. Sitko, nie wiem, czy to od niej, bo to jest z innego złomowiska, z innego złomowiska sitko, z innego konewka, ale że któreś na pewno będzie pasować, bo mam dwa sitka, także <laughs> na pewno sobie coś dosztukuję do, do tej koneweczki. Yy, telefon, no z tego, <laughs> z tego na miasto już pan nie zadzwonisz. <laughs> No chociaż kto wie, tam <laughs> Polak potrafi różne rzeczy, ale <laughs> raczej tego by już nie, ups, nie popsułem, yy, nie, nie uruchomił. Ale płytki, płytki, sam telefon, sam yy, takie telefony klawiszowe, jak się nie mylę, to chyba około czterdzieści złotych za kilogram, także <laughs> warto zabrać w cenie trzech złotych za kilo sobie ze złomowiska. Yy, taki, wiecie, ja takich rzeczy zazwyczaj nie biorę, bo to jest współczesne, nowoczesne, ale takie <laughs> designerskie. Yy, świecznik, kwietnik, nie wiem <laughs> jakby to nazwać, yy, stoi. <laughs> Stoi, można świeczkę wsadzić i nie wiem, czy tam, wiecie, <laughs> z kolegą, z małżonką <laughs> setunie, kielichy takie i na, na, <laughs> naprzeciw siebie popijać sobie z kwietnika, no wszystko, wszystko jest możliwe, kwestia, wiecie, wyobraźni. <laughs> Do zaciskania takich tych yy, końcówek, tych takich, ja nie wiem, jakby to powiedzieć, yy, telefonicznych, tak, nieważne, dobra, nie znam się, nie będę tutaj wymyślał. Yy, gałeczkę. <laughs> Gałeczkę taką, wiecie, na fajerę, na kierownicę. Nie wiem, czy to chyba jest raczej nielegalne, czy legalne, iść tam do kopary, czy no wiecie, do osobówki, <laughs> do osobówki raczej nie bardzo, ale może komuś będzie, komuś będzie może potrzeba, no to Jacek już ma. Yy, no młoteczek, dawno nie było młoteczka, <laughs> chyba ostatnio wczoraj. <laughs> Klucz yy, taki, ale do pobijania, nie wiem, czy to typowo jednostronny, taki, nie wiem, może do oczyszczenia, zobaczyć, co tam jest. Chyba nic nie ma, <laughs> ale jak się oczyści, to się zobaczy, tylko kto go oczyści i kiedy, to jeszcze nie wiem. Yy, kleszczypczyki takie, no one niby działają, Ale ciężko działają, ale do wyciągania styków to trzeba napsikać, do wyciągania drobnych styków to na pewno się nada. Co tu mamy? I kwiatuszka. Dawno też nie było kwiatuszków. Jeden kwiatuszek taki, drugi kwiatuszek trochę, <laughs> trochę kanciaty. To tam w wiadomych, wiadomych celach, ten kto wie, kto robi kwiatki z tego, ten wie o, o czym mówię. Z elektroniki tylko tyle dzisiaj, ale za to był przełącznik taki tam, pstrycznik, stary pstrycznik. Widzicie jakie fajne? Nie widzicie. Yy, teraz widzicie. Grochy, grochy to się da odpalić, chociaż one są tam, wiecie, na miedzi, ale to odpalenie jak najbardziej. Rozbiłem tam sobie go na miejscu. No to nie, to nie, to zaraz do tego wrócę. <laughs> Rozbiłem go na miejscu, aby nie generować sobie zbędnej wagi w postaci plastika, czy tam bakielitu, czy czego tamkolwiek. To jeszcze blaszka taka miedziana. To co wyrzuciłem, to co wyrzuciłem, znaczy nie wyrzuciłem, odłożyłem niechcąco. <laughs> Takie uchwyty, wiecie, do szuflad, do, szuf, do szuflad, do półek. Tego było tam więcej. Było razem z takimi, wiecie, blaszkami. To chyba jest komplet. Chyba raczej, no, <laughs> chyba raczej, a na pewno. Także ludzie pytają o stare okucia meblowe, o różne takie rzeczy. Ja to tam, wiecie, zabieram trzy złote, trzy złote za kilogram. Tego było trochę więcej. trzy złote za kilogram zapłacić takiego czegoś, no to prawie jak za darmo. Jest to wszystko, sio, jeszcze, jeszcze, jeszcze. No i to, i to, i to, chodź tutaj, i to, to już to wszystkie, także tu nie było tematu. Yy, tych jest więcej, tych jest więcej, także sreberka będzie u mnie trochę więcej, co cieszy bardzo. O, kłamałem was, jeszcze jeden. <laughs> I teraz co? No nie ma, mówiłem nic nadzwyczajnego. Klucz taki, wiecie, fajkowy, yy, rurkowy, to chyba do świec, jak się nie mylę, ale czy się nie mylę. Yy, młotek yy, murarski. Także dwa młotki, to kłamałem, że jeden. A za to tylko jeden, jeden klucz, tylko dzisiaj nożyczki. To jest mały, mały gerlach, także <laughs> do jeża. <laughs> Ten kto ogląda, ten wie, do jeża. No kłamałem was, dwa klucze, także taki mały żarcik. Spójrzcie na tą puszkę. Nie wiem, czy to coś jest w świecie współczesnego wzorowane na, na stare, czy naprawdę stare. <laughs> Nie sprawdzałem sobie jeszcze, ale ten, powiedzcie sami, ten y, design P R L-u, czy nawet y, okresu międzywojennego y, był naprawdę super.
Nie wiem, może to po jakichś zwykłych landrynkach współczesnych mówię, ale chociaż ja nie widzę nigdzie yy, kodów kreskowych. Jak nie widzę kodów kreskowych, mi się wydaje zawsze, że to jest coś starszego na półeczkę, jak najbardziej to dla siebie. <laughs> To dla siebie, także nie oddaję. Yy, śrubokręt. Śrubokręt tego, wiecie, starego typu z drewnianymi okładzinami. Chociaż tutaj okładziny zdałoby się na pewno wymienić, ale sam, wiecie, zobaczcie, to jest ten, <laughs> to jest tych dużych naprawdę. Yy, tu by się zdało chyba wymienić okładziny, tylko je oczyścić. Yy, nie był jeden, <laughs> były dwa. Ten jest chyba yy, troszkę, <laughs> troszkę krótszy, <laughs> ale nie będziemy, wiecie, sobie porównywać, kto ma dłuższego, czy kto ma krótszego. <laughs> Nie no, sorry, <laughs> ten, ale widać, ten jeden, jeden dłuższy, drugi krótszy, jak to w życiu bywa. Yy, ten jest całkiem spoko. Wiem dla kogo, <laughs> wiem dla kogo, także one są zaklepane, <laughs> nie ma się o co tutaj pytać. Yy, no i do, zajrzymy do wiaderka. No we wiaderku, co ten Jacek mógł tam nazbierać? Yy, wierteł, wierteł do metalu. To tylko, wiecie, do naostrzenia, chociaż one mi się wydają, że być ostre. Yy, trzy, trzy wierteła, yy, sześć wiertełów w sumie. Sześć, sześć wiertów, sześć wierteł, o, wiertów. Yy, kłódka, to wiecie o co chodzi, ja lubię, ja lubię kłódki. Yy, imadło, imadło leżało połamane, ale z imadła należy pamiętać, jeżeli da się wykręcić szczęki, wykręcamy szczęki, za dwie szczęki można wziąć dwie do czterech dych, jeżeli są w dobrym stanie. Także takie szczęki potrafią pokryć koszt całego zakupu, bo ja za wszystko zapłaciłem coś koło trzydziestu złotych, także osiemnaście, osiemnaście, no trzydzieści złotych, równo trzydzieści złotych zapłaciłem za wszystko, także, także jest ok. Małe cążki. Małych cążek potrzebuję bardzo mocno. Sprawdzałem je tną, aczkolwiek <laughs> nie są w stanie najlepszym, także chwilę u mnie posłużą <laughs> i wrócą na złomowicho. Kolejne stalowe nożyczki i jeszcze jedne yy, stary gerlach. <laughs> Stalowe nożyczki żeliwne. To trafiają, wszystkie nożyczki zostają u mnie. Ci, co wiedzą, o czym mówię, to wiedzą, o czym mówię. Także fantem dnia, fantem wypadu <laughs> chyba będzie lusterko Gniezno tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty, także mój rocznik, pozdrawiam również wszystkich z osiemdziesiątego piątego. To jakiś rower albo motorower z czasów P R L. Będzie mnie widać. <laughs> Siemaneczko, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Także wiecie, tyle w temacie fantów złomowych. <laughs> A teraz kto wytrwał do tego momentu, <laughs> to co, przejdziemy, przejdziemy teraz do szybkiego rozpakowania paczki. Ja ją y, otworzę sobie na, <laughs> jakby to powiedzieć, na osobności, <laughs> a wam za chwileczkę zaprezentuję jej zawartość.
Ja już sobie <laughs> rozpakowałem paczuchę <laughs> i muszę wam powiedzieć, że jest to, o czym rozmawialiśmy z Krzyśkiem przez telefon, ale to zaraz zobaczycie. Postaram się was tutaj jakoś usadowić, <laughs> usadowić wygodnie, żebyście siedzieli i wszystko widzieli. Mam nadzieję, że jest ok. Krzysiek mnie bardzo dobrze ogląda. Krzysiek chyba mnie naprawdę, chyba, wiem, że Krzysiek mnie słucha, <laughs> słucha tego przynajmniej, co ja tutaj pieprzę. <laughs> Durszlak, cedzak do makaronu, czy innych tam, wiecie, <laughs> rzeczy, które trzeba odleć z wody. Wiadomo, o co chodzi. To, to się bardzo fajnie, powiem wam, że no Jezu, no powiem, muszę powiedzieć, że się sprzedaje jako podstawki na doniczki. Naprawdę musicie mi w to uwierzyć. Yy, kanka, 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 kanka na mleko, ale w kance, <laughs> w kance mamy pełno, pełno sztućcy yy, różnego, można powiedzieć, że rodzaju. To, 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 to raczej do sera. <laughs> Ja za serem nie przepadam, <laughs> naprawdę, uwierzcie mi, ser to tylko z pizzy. Yy, ja sobie je, ja sobie je przejrzę, no to jest super sprawa. Yy, czarny bakielit, yy, Gerlach, to nawet za dyszkę idzie sprzedać taki sztuciec, także zwracajcie <laughs> naprawdę uwagę, zwracajcie uwagę na sztućce na złomowichu. Coś dla, coś dla curuchny. <laughs> Coś dla curuchny, na pewno <laughs> ja jej nie zabiorę. <laughs> Ja jej nie zabiorę. To zostawię, to zostawiam dla córeczki. Ona bardzo lubi słodycze, no i mam to, <laughs> albo nie mam. No, Krzysztof, ja wiem, jak ci się odwdzięczyć. Wiem naprawdę, jak ci się odwdzięczyć. Nie widzicie. <laughs> Dwa nożyczki, dwie, nie wiem, nożyczek, nożyczek i nożyczka, <laughs> czyli mamy parę nożyczek stare, piękne cęgi, piękne, mimo iż zobaczcie, jak one są mocno zniszczone, zębem czasu oczywiście, i jeszcze by się nadały do użytku, ale piękna sztuka, ja na to mówię, narzędzia z duszą, stara kuta stal, piękna sprawa, piękna sprawa. Tego jest więcej. O mama mia. Nożyce, nożyce do strzyżenia <laughs> owców albo baranów. No to niektórym baranom, niektórym baranom by tam można było co innego przyciąć oprócz włosów. Fajna sprawa. Ja potrzebuję, potrzebuję gadżetów. Jak to mówię, na pchli targ. Jezu, Krzyśku, jak ja mam to wyciągnąć stąd? Zobaczcie. Żeliwny kocioł. Ale my rozmawialiśmy z Krzyśkiem. Ma pękniętą nogę.
Jest, jest do tego druga noga, jedna noga jest pęknięta. Ja mam kilka różnych nóg. Mam kilka różnych nóg, może coś sobie dopasuje, ale <laughs> w tym kotle jeszcze coś się gotuje, coś się jeszcze tutaj siedzi. O ja prawie bym potłukł. Yy, syrop. <laughs> Syrop na, wiecie, ja pierdzielę. Yy, na chłodne dni, chociaż teraz gorąco. Yy, co tu mamy? No to nie, no, cytrynówka, cytrynóweczka bardzo pyszna, bardzo zdrowa. Yy, dziękuję bardzo. <laughs> Nie róbcie ze mnie, nie róbcie ze mnie tego pana, co, co za alkoholem mocno przepada. Yy, babeczka do klepania kosy. Yy, tu jest to noga. Noga, o której wspominałem, chociaż tu trzy, to powinno może cztery na cztery <laughs> nogi. Ja zaraz go zobaczę sobie od spodu. Yy, wielka graca, <laughs> wielka haka. Co tu mamy? Sapereczka. Sapereczka. Jest jakaś sygnatura. No do obadania. Do obadania sytuacja. <laughs> Fajna sprawa. <laughs> Dzięki wielkie. No, u Krzysia, u Krzysia zawsze jest sreberko w paczuszce, także mamy, mamy jeden stycznik. To jest to złamana noga. Złamana <laughs> noga. Może coś się z tego sklei. Szycha. <laughs> Jest szycha do zegara. Yy, noga. To chyba nie jest od tego, bo to chyba od kozy, także z tych nóg właśnie może coś się uda skombinować. Będziemy myśleć, będziemy myśleć. To jest, nie wiem, czy to nie jest przypadkiem obejma yy, do kosy. Może się mylę, <laughs> może nie, mi tak wygląda. Yy, jest kolejny, jest kolejny stycznik, także Krzysztof, dzięki wielkie, ale w tym pudle jeszcze coś tam siedzi. Ja tylko zajrzę tak na trzy nogi, zobaczcie, dwie nogi ułamane, ale mówię, ja gdzieś mam w którymś kotle, bo ja tych kotłów, <laughs> ja tych kociołków też już mam kilka. Dwa mam, dwa mam swoje, których ja używam i dwa mam tutaj, jeden bez nóg, jeden bez pokrywki, także może coś się, mówię, może coś się złoży. No i jest, jest i zamknięcie, jest i zamknięcie do tego kociołasa, także yy, <laughs> nie tylko zamknięcie, ale jest i, i pokrywa. Co to jest? Kominki, kratki, akcesoria. Yy, to ta tam firma, <laughs> reklama firmy. Super sprawa, że jest yy, cały, można powiedzieć, komplet.
No, siepak, sierp <laughs> etatowy. Chociaż ja wam powiem, że taki pierwszy raz widzę tego typu. Widziałem zawsze takie bardziej zaokrąglone. Ten jest taki jakby krótszy, nie wiem. Bardzo fajny. No bardzo fajny. <laughs> Zajrzyjcie tutaj. To jest do robienia otworów w skórze, tak? Coś takiego przynajmniej mi się tak, <laughs> przynajmniej tak mi się wydaje, ale raczej na pewno. Także coś z narzędzi. O matko Bożu. Yy, ostatnio miałem takie, poszły w komplecie yy, narzynki. Narzynki? <laughs> Narzynki, bo to rodzaj, wiecie, <laughs> damski. Rodzaj damski, narzynka. Yy, coś do tych nożyczek. Trzecia, trzecia nożyczka. <laughs> Trzecia nożyczka. No mi brakuje słów, no. Brakuje mi słów. Ja umiem się cieszyć, ale no kurczę, i taki śrubokręt, <laughs> co tam ja znalazłem, co leżał u mnie na złomowisku. Yy, wiertła do drewna, do wiertarek starego typu na te kwadratowe końcówki. Yy, kombinereczki. No, no ewidentnie. A to jest do tej saperki pewnie. Na bank, na sto procent do tej saperki. Czonek. <laughs> Nie chcę teraz jej tu wyciągać, bo mam przywaloną. To nie jest jeszcze wszystko. To nie jest jeszcze wszystko. Yy, cyna? Cyny <laughs> nigdy za dużo. <laughs> Cyna w cenie. Yy, więcej noży. Więcej noży. Obcęgi. Takie dosyć, powiem wam, że sporawych rozmiarów. Jeszcze jedno wiertło. I jeszcze kawałek, jeszcze kawałek cyny. Także paczka wypełniona na maksa <laughs> samymi skarbami. <laughs> Także umieć dzisiaj, zobaczcie, <laughs> ile złomu przybyło. No. Uff, brak słów. Brak słów. <laughs> Dzięki Krzyśku, dzięki wielkie. A no wam, jeżeli, <laughs> jeżeli miało coś się podobać, jeżeli coś się podobało, ja wam powiem tak w tajemnicy, Krzysztof jest e, <laughs> podobnym, to będzie, nie będzie obraza, mam nadzieję, że Krzysztof to zrozumie, podobnym świrem <laughs> złomowym jak ja. Lubi jeździć po złomowiskach, także to wszystko, to wszystko i to wszystko dzisiejsze moje i od Krzyśka pochodzi w stu procentach ze złomowiska. Także tyle w temacie. Mam nadzieję, że widzimy się jutro. Trzymajcie się, do następnego. Hej.